Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to pola wielokątów podobnych. Małe na początek troszkę teorii, jedno twierdzenie, które będzie nam potrzebne, a później przejdziemy już do zadań. Jeśli skala podobieństwa figur podobnych równa się k, to stosunek ich pól jest równy k kwadrat. Tak, skala podobieństwa, czyli stosunek długości boku jednego, na przykład kwadratu, do boku drugiego kwadratu, daje nam skalę podobieństwa, a stosunek pól jednego do pola drugiego daje nam kwadrat skali podobieństwa. No i na początek zadanie pierwsze. Prostokąty P1 i P2 są podobne. Oblicz skalę podobieństwa prostokąta P2 do prostokąta P1 oraz pole prostokąta P2, jeśli pole prostokąta P1 jest równe 144 cm2. Czyli P1 ma pole równe 144 cm2. Wiemy, że jeden jego bok ma 16. Wzór na pole prostokąta na pewno każdy pamięta, że to jest A razy B. B jest 16, to A będzie naszym szukanym bokiem. Zatem to pole jest równe 144 i to musi być A razy 16. Podzielimy sobie przez 16, zatem A równa się 144 przez 16, czyli 9. Czyli tu mamy 9. Prostokąt ma wymiary 9 na 16. Teraz mamy policzyć, obliczyć skalę podobieństwa prostokąta P2 do prostokąta P1. No to skala podobieństwa to wystarczy bok do boku. Czyli K to się mamy mieć P1 do P2. P2 do P1, P2 do P1, czyli będzie 12 szesnastych. Skrócimy to sobie przez 4, to tu mamy 3, a tu mamy 4. 3 czwarte jest skala podobieństwa. Zatem kwadrat skali podobieństwa i to będą 3 czwarte do kwadratu, czyli 9 szesnastych. Taki musi być stosunek pól. Więc jakbyśmy teraz chcieli policzyć pole drugiego kwadratu, no to wiemy, że k kwadrat to było, albo to nie pole pierwszego, tylko prostokąt pierwszy do prostokąta drugiego, to jest pole prostokąta pierwszego, o tu pole prostokąta pierwszego, drugiego do pola prostokąta, przepraszam, pierwszego, drugi do pierwszego liczymy, ma nam dać 9 szesnastych. Pola prostokąta drugiego nie mamy, to jest nasza szukana, czyli pole prostokąta drugiego do pola prostokąta pierwszego, a pole prostokąta pierwszego jest 144, Ma nam dać 9 szesnastych razy 144, czyli pole prostokąta drugiego. Pole prostokąta drugiego to się równa 9 szesnastych razy 144. Czyli mamy 9 razy 144 i podzielone przez 16 to się równa 81. Czyli 81 cm² to jest pole prostokąta drugiego. I to była jedna metoda. Liczyliście sobie K, tak, czyli ten stosunek boków. Kwadrat skali stwierdzenia powyżej to jest 9 szesnastych, no a kwadrat skali to pole jednego do pola drugiego i z tego obliczamy pole. Druga metoda to była ta, którą tutaj zaczęłam, ją teraz skończymy. Wyliczamy sobie boki naszego prostokąta, czyli wiemy, że jest 9 na 16. Wiemy, że skala podobieństwa równa się 3 czwarte. Tak, czyli 16 razy 3 czwarte daje nam 12, co możemy sprawdzić. 16 razy 3 to jest 48 i przez 4, no to 12. Więc tak samo drugi bok. 9 razy 3 czwarte da nam drugi bok prostokąta P2. 9 razy 3 to 27. Przez 4 to jest 6 i 3 czwarte. Zatem pole tego prostokąta drugiego to jest 6 i 3 czwarte razy 12. Czyli inaczej 27 czwartych razy 12. To się nam skróci, to przez 4 to jest 1, 3, czyli mamy 27 razy 3, a to się równa 81 cm². Także dwie metody na policzenie tego zadania. Mamy jedna metoda, a tu jest to druga metoda. Jak kto woli, tak sobie może liczyć, tak? Albo od razu z kwadratu skali podobieństwa, albo wyliczając boki normalnie z definicji na pole. No to jeszcze przykład B. B od razu policzymy sobie drugą metodą. Z racji, że my jesteśmy w dziale pola i powyżej mamy nasze twierdzenie, to chcielibyśmy z niego korzystać. Zatem skala podobieństwa to bok jednego do boku drugiego, w tym przypadku ma być P2 do P1, czyli 30 osiemnastych.
Skrócimy to sobie przez 6. 30 przez 6 to jest 5, 18 przez 6 to jest 3. Czyli ta skala podobieństwa jest 5 trzecich. Kwadrat skali podobieństwa to będzie 5 do kwadratu to 25 i 3 do kwadratu to 9. Zatem teraz pole prostokąta drugiego do pola prostokąta pierwszego daje nam 25 dziewiątych. No, pole prostokąta drugiego to będzie nasza szukana. Pole prostokąta drugiego to jest nasza szukana, a pole prostokąta pierwszego jest dalej 144 i 25 dziewiątych, czyli razy 144, czyli pole prostokąta drugiego to 25 dziewiątych razy 144, a to nam daje 25 razy 144 to jest 3600 i podzielone przez 9 to jest 400 centymetrów kwadratowych. Jak widać, ta metoda jest szybsza od tamtej niż wyliczanie boków, drugiego boku, skali, drugiego boku i dopiero pola. Tak jest szybciej. Czyli mamy skala podobieństwa 5 trzecich i pole prostokąta P2 400 cm2. Przejdźmy zatem do zadania drugiego. Prostokąt o bokach długości 6 i 12 cm jest podobny do prostokąta o obwodzie 60. Czyli mamy dwa prostokąty. Jeden o bokach 6 i 12 cm jest podobny do prostokąta o obwodzie i ten ma obwód 60 cm. Oblicz pole większego prostokąta. No to możemy tutaj policzyć obwód mniejszego, tak? Tu mamy też 6, tu mamy 12, czyli mamy 12 plus 12 to 24. 24 plus 6 30 i plus 6 36 cm jest obwód. Zatem skala podobieństwa, tak samo jak na bokach, możemy liczyć na obwodach. Czyli będzie 36 do 60. Skracamy przez 6, to mamy 6 dziesiątych. Możemy skrócić jeszcze na 2, to mamy 3 piąte. Skalę podobieństwa i teraz kwadrat skali podobieństwa to jest 9 25.
No to teraz wiemy, że pole tego do pola tego prostokątu musi dawać 9 25. Ile wynosi pole tego pierwszego? No to jest 6 razy 12, 6 razy 10, 60, 6 razy 2, 12, czyli 72 cm kwadratowe. A pole tego drugiego to jest to, czego szukamy. Zatem podstawiamy teraz pod K2, że to jest 72, czyli pole drugiego do pole tego pierwszego do pola prostokąta drugiego daje nam 9 25. Możemy sobie to pomnożyć na krzyż, tak? Czyli to razy to, a to razy to. 72 razy 25 to jest pole prostokąta drugiego razy 9. I podzielimy przez 9, to pole prostokąta drugiego to jest 72 razy 25 przez 9. A to się równa 200 centymetrów kwadratowych, czyli tyle wynosi pole naszego drugiego prostokąta większego. To było zadanie pierwsze i zadanie drugie, to teraz pola na zadanie kolejne. Dzisiejsze trzecie, w podręczniku szóste. Przekątna deltoidu ABCD mają długości AC 15, BD 10. Oblicz pole powierzchni latawca podobnego do tego deltoidu, jeśli jego wymiary są czterokrotnie większe. Jego wymiary są czterokrotnie większe. Mamy deltoid i jego przekątne. Jedną i drugą. O. To jest A, B, C, D. AC ma 15, BD ma 10. No to co? Pole takiego deltoidu to jest E razy F na 2, czyli jedna przekątna razy druga przekątna podzielone na 2. Teraz on jest podobny, drugi jest podobny do tego deltoidu, a jego wymiary są czterokrotnie większe. Skoro zwiększą się czterokrotnie jego wymiary, to zwiększą się też czterokrotnie jego przekątne. Zatem przekątne nowego będzie miała 15 razy 4, czyli 60 i 10 razy 4, czyli 40. No i jego pole w takim wypadku będzie wynosiło 60 razy 40 Na 2. Przez 2 to jest 1, to jest 26 razy 2, 12 i 2 zera. Czyli pole naszego deltoidu z zadania szóstego będzie wynosiło 1200 cm kwadratowych. Centymetrów kwadratowych. Krótkie, szybkie zadanie. Zadanie siódme. Wielokąt F1 jest podobny do wielokąta F2 w skali 3/4, czyli F1 do F2 ma się jak 3 do 4. Stosunek pól wielokątów podobnych, czyli pole F2 i pole do F3 jest równy 4/9. Oblicz skalę podobieństwa wielokąta F3 do F1. Czyli mamy pierwszy, drugi i trzeci. Teraz wiemy, że pierwszy do drugiego daje nam stosunek 3 do 4, a PF2 do PF3 to są 4/9. No, a to jest kwadrat skali podobieństwa, zatem F2 do F3 jest pierwiastkiem z tego, czyli 2/3, tak? Z tego możemy sobie wyznaczyć F2, bo skoro F1 do F2 ma się jak 3 do 4, to na krzyż 4F1 to są 3F2. I tutaj tak samo na krzyż 3F2 to są 2F3. I teraz wiemy, że za 3F2 możemy wsadzić sobie 4F1, czyli 4F1 równa się 2F3 i chcemy mieć stosunek F3 do F1. Czyli sobie podzielimy przez F1 i mamy 4, to się równa 2F3 do F1 i podzielimy sobie przez 2, czyli 4 drugie równa się F3 do F1. 4 drugie to jest F3 do F1. No a to się nam ładnie skraca przez 2, czyli F3 do F1 daje nam 2. No i to jest to, czego szukamy.
To tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłej nauki. Pamiętajcie, że kwadrat skali podobieństwa to pole jednej figury do pola drugiej figury. To jest bardzo przydatne w obliczaniu zadań. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanału.